Legia Warszawa przyjechała do Gliwic na mecz z Piastem. To ciągle dwudziesta kolejka P K O Bank Polski Ekstraklasy. Legia już z nowym bramkarzem, ale doskonale znanym z występów w Rakowie. To oczywiście Vladan Kovacević. Bośniak staje między słupkami po zaledwie jednym treningu z drużyną, ale w pierwszej połowie nie ma zbyt wiele pracy. Jeżeli któraś drużyna atakuje, to są to goście. Tutaj naprawdę niewiele zabrakło. Wahan Biczachczjan dogrywał piłkę w pole karne, a Marc Gual się z futbolówką minął. Dobrze to widać na tej powtórce. Strzału jednak nie ma. To dziewiętnasta minuta spotkania. Świetne podanie Jurgena Elitima. Nieco wyrzucony Kacper Chodyna. Chodyna decyduje się na strzał z ostrego kąta. No i niewiele zabrakło. Popatrzmy raz jeszcze. Bardzo dobre, prostopadłe zagranie Elitima. No i Chodyna zmieścił się w boisku, a piłka później e, tak naprawdę wbrew pozorom niedaleko od celu. W trzydziestej trzeciej minucie doczekaliśmy się pierwszego celnego strzału w tym meczu. Erik Jirka próbował zaskoczyć Kovacevicia. Jirka to też nowa postać, tyle że w Piaście Gliwice i też go znamy, bo występował przecież w Górniku Zabrze. Michał Chrapek z rzutu wolnego, Tomasz Huk strzela, Kovacević broni, ale jest tu Jorge Felix! I w tym zamieszaniu, w tym tłumie obrońców Legii, to Jorge Felix jest w najlepszym miejscu, w najlepszym czasie i kieruje piłkę do siatki. Piast Gliwice obejmuje prowadzenie. No wydawało się to niesamowite, że Felix dojdzie tutaj do piłki, do strzału. Jeszcze interwencja Kovacevicia. No i tak pechowo odbija piłkę nowy bramkarz Legii, że tra- trafia niemal prosto pod nogę Hiszpana. Dla Jorge Felixa to szósty gol w tym sezonie. Do przerwy Piast prowadzi z Legią jeden do zera. Po przerwie lepszy początek w wykonaniu gospodarzy, uderzenie głową Miguela Munoza, ale futbolówka w rękach nowego golkipera drużyny ze stolicy. Vladan Kovacević przyszedł ze Sportingu. No i tutaj na raty poradził sobie z tym strzałem. Od pięćdziesiątej ósmej minuty mamy nawałnicę na bramkę Frantiszka Placha. No tutaj w siatkarskim stylu broni golkiper Piasta Gliwice, broni w sposób genialny. Uderzenie Kapuadiego, piłka jeszcze odbija się od poprzeczki, jest wybita na rzut rożny. Plach przypomina, że ciągle jest jednym z najlepszych bramkarzy w Ekstraklasie. Chwilę później Augustyniak do Kapuadiego i znowu, znowu Steve Kapuadi przegrywa pojedynek z Frantiszkiem Plachem. Kolejna świetna interwencja bramkarza Piasta.
Ależ to obronił. Piękna parada Franciszka Placha. No to może do trzech razy sztuka, bo po tej akcji mamy rzut rożny, strzał z dystansu Elitima, ale Franciszek Plach jest nie do pokonania i w tym meczu bramkarz Piasta przyćmił debiut w Legii Warszawa Vladana Kovacevicia. Nie dał się pokonać. W kolejnych minutach Legia już nie stworzyła sobie dobrych sytuacji podbramkowych i ostatecznie to Piast Gliwice wygrywa to spotkanie jeden do zera. Długa rozmowa pomiędzy trenerami Aleksandarem Vukoviciem, który przecież odnosił wielkie sukcesy z Legią i jako piłkarz, i jako trener. Teraz prowadzi Piasta, no i Gonzalo Feio, a my też patrzymy na tabelę. Legia jest czwarta, ale nie zmniejszyła straty do Jagiellonii i Rakowa. To już piąta porażka legionistów w tym sezonie. Piast na dziesiątej pozycji, ale świetnie rozpoczyna wiosnę w przeciwieństwie do Legii, która zgromadziła w dwóch meczach tylko punkt. No to Piast rundę wiosenną rozpoczął od zdobycia sześciu punktów w dwóch spotkaniach. Piast Gliwice, Legia Warszawa jeden zero. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.